Ale nie jesteś rozczarowana tym, jak żyjesz.
Ależ skąd? <laughs> Jestem rozczarowana. Nie podoba mi się. Absolutnie mi się nie podoba. Patrzę na moje dzieci, jak one się buntują tak klasycznie, wiesz, tupią nóżkami, ja tupię nóżkami. Natomiast po prostu no, z moim podejściem do życia i z takim mimo wszystko niepoprawnym optymizmem, ja mam w sobie te cholerne jakieś takie, wiesz, ten mechanizm, że ja muszę wstać i muszę iść.
To czeka cię wieczna szarpanina, masz tego świadomość. A depresja też może ci się przydarzyć.
Wiesz co, nie. Ja nawet chciałam to sprawdzić, czy ja mam depresję. Okazuje się, że nie mam depresji. Ja strasznie chciałam zwalić na jakąś medyczną sprawę. Jak to łatwiej wtedy żyjesz. Jak wiesz, że a, to dlatego jesteś taka porąbana. Aha, nic mi nie jest. Życie mi jest, wiesz?
To życie cię tak odchudza?
Wiesz co, ja się sama odchudzam w tym sensie, że mam ogromną samodyscyplinę i wymyśliłam sobie, że będę tak wyglądała. Dokładnie tak. Ja generalnie jestem taka, że ja muszę sobie wyżyłować coś na maksa. Wtedy czuję, że żyję. To też jest super. Osiągasz coś, trzymasz to za mordę i mówisz sobie, zobacz, kurwa, jaka jestem mocarna, nie? Zobacz, jak ja mogę. Jak ja mogę.